Oblicz pH roztworu kwasu o wzorze ogólnym H R i stężeniu molowym, podanym tutaj zero przecinek dwa, skoro wiadomo, że stopień dysocjacji kwasu wynosi pięć procent. Czyli możemy napisać dysocjację tego kwasu pod wpływem wody i widzimy, że gdy zdysocjuje nam jeden mol tego kwasu, to dokładnie taką samą ilość otrzymamy jonów H plus z tej dysocjacji. I właśnie jony H plus będą nam niezbędne do obliczenia pH tego roztworu. Żeby to obliczyć, pomnożymy stopień dysocjacji przez stężenie początkowe tego roztworu kwasu, więc zdysocjowana ilość kwasu, czyli ilość jonów H plus, jest równe jedna setna mola na decymetr sześcienny. I tą wartość podstawiamy do wzoru na pH. A zatem pH jest równe ujemny logarytm dziesiętny ze stężenia molowego jonów H plus, czyli będzie to dwa.